Witajcie w kolejnym odcinku Priest Simulator. Dzisiaj tak bardziej na fontannie. Lecimy pogadać z Mortimerem. Niech nam zdradzi sekrety, jak pokonać wampira. O, skok przez płot. O, tutaj sobie można fajnie drewno naczepać. Śmietnik da się nam rozdupić, czy nie? Nie, chyba nie. Ale ławki jak najbardziej. Na płytach ile zarabiamy? 5, kurwa. To jest żyła złota. Sobie trochę naczepiemy. Będzie na ulepszenia. Dobra. Mamy 360 naczepane. Jak dobijemy do 500, będzie dobrze. I mamy 500. Styknie. Dobra. Mortimer, gadaj. Co?
Uszanowanie, doktorze Van Mortimer. Na czym stoimy?
Zadam ci kilka prostych pytań i okaże się, na czym stoimy.
Musimy się spieszyć. W każdej chwili mogę mieć transport powrotny do piekła.
Wróćmy do momentu, kiedy lądujesz w Sandeville. Wyobraźmy sobie historię alternatywną, czyli taką, której torpedo cię nie wyegzorcyzmował. Czyli nie dostajesz jego błogosławieństwa.
Czyli, że po prostu jestem wampirem.
Że jesteś wampirem orlokiem, piekielnym tyranem z latami stażu, z supermocami wzbudzającymi podziw i panikę.
Nie przestawaj.
Jak reagujesz na wizytę w kościele? Jak reagujesz na światło słoneczne? Jak reagujesz na wzrastający poziom chrześcijanizmu i unoszącą się woń polskiego czosnku?
Nie byłem w podobnej sytuacji, ale chyba niespecjalnie mnie ruszają te rewelacje.
Dlatego czeka cię ciężki pojedynek, bo w takim razie wampira, z którym przyjdzie ci się zmierzyć, też nie będą ruszać. Musimy odzyskać kropidło kremówy. Torpedo przerżnął je w grach hazardowych. Ty odzyskaj kropidło, ja załatwię zabójczy środek. Żółć!
Okej.
Torpedo był nałogowym hazardzistą. Tym był szczęśliwszy, im większy majątek mógł roztrwonić. Kiedy kończyły się pieniądze, zastawiał dobra kościelne. Na szczęście diabolina rzeczy, które wygrywa w kasynie, wrzuca do jednorękich bandytów.
Okej, dobra. Myślałem, że ten chyba do kasyna będziemy szli. Coś pozarabiać. Bo torpedo wszystko przerżnął. Na ruletcie. A to się lubię gry hazardowe. To może uda nam się coś wygrać. Dobra, gdzie ty możesz mieć ten klucz? Dobra, tu go nie będzie. Gdzieś go ukryłeś, kolego? O! Kurwa, dwóch strzelających. Dzięki.
Dobrze ci tak.
Zatrzymaj to.
Masz za swoje.
Gaśnica. Pan buty. Dobra. Kluczyk gdzieś musi być w okolicy. Może tu. W koksowniku. O! Darmowe złoto. Śmieci, śmieci. Tutaj chyba nie będzie. Idziemy szukać dalej. Coś koło tego krzyża mi coś nie daje spokoju. Więc może tutaj. Pokazuje mi, że w tej okolicy. A to cóż. Jeszcze zrobimy jedną rzecz. Akcję MOP. Zmyjemy. Praca społeczna. No klucza tutaj nie widzę.
Chyba, że u góry gdzieś będzie. No jasne, coś jest. Święty krem... Ach, kurde. Świętej kremowy, to jest to. Potrzebuję coś fajnego, żeby się wspiąć. Ona na chwilę. Ona jeszcze na chwilę. Znaczy tam postawię jakoś. O, idealnie. Teraz tylko hop, hop, hop.
Ładne oczy!
Syfu co niemiara. Ale musimy tutaj jeszcze zobaczyć, czy nie ma naszego ulepszacza gdzieś schowanego. Oni lubią chować takie rzeczy tutaj. O, jednoręki bandyta. Zaraz zagramy. Ale najpierw przeszukanie mu chałupy. O kurwa. Co on tutaj ma? Zdjęcie pamiątkowe żony. To spadło. Młot już mamy. Dobra, na górę jeszcze nie wchodzę. Rol babci. Tutaj nic nie ma. O kurwa, rozdupiłem mu drzwi niechcący. Herbatka. Święty kamień. Yeah, relikwia jakaś. Jakaś relikwia. Tutaj talerze, nic nie ma. Tam coś jest. Eleny. No i tutaj nic nie ma, dobra. Umyjemy mu to. Pewnie zapomniał umyć. Patrzymy w sypialnię.
Dobra, to idziemy na górę. W takim razie musi być coś na górze. Jakieś kurcze drzwi, które się pewnie odblokują pod koniec gry. Ale elegancko. Tam nic nie ma jeszcze? Nie ma. Ostatni pokój. Święta tabliczka. Kurczę, plądrowanie chaty to jest to. Symulator złodzieja. Eleny. Szkoda, że ulepszacza nie znalazłem, no ale cóż. Dobra, obraz se wezmę. Otwórz. Idziemy zajebać w jednorękiego bandytę. Ciekawe, czy nam się przyfarci. A, los. Tak to działa. 3 lajki w dół. Aha, bo ja to zastopowałem. Aha, w ten sposób to działa. Spoko. To cringe. Piątka. Cringe. Już wiem, jak to działa. Jeden like, drugi like. Ok. To stopujemy i losujemy.
Dobra, to stopujemy i potem stopujemy i kręcimy.
Mamy to. Kurczę, pałka lepsza. Kropidło kremowy. A ja bym sobie jeszcze jedną zajebał. Mogę, czy nie mogę? Już nie mogę grać, szkoda.
No cóż. Co tutaj? Patrzyłem, tutaj nie patrzyłem. Ale tutaj nic nie ma ciekawego. I tak, i tak. Dobra, to wychodzimy stąd.
Do widzenia. Telefon. Gdzie znajdę telefon? Tu. A tu co jest? Relikwia. Czy w końcu, kurczę, odkryły. Będziemy polować na relikwie.
Halo?
Widzimy się przed kościołem.
Teraz, jak akurat zdobyłem kropidło. Co ty kombinujesz, Vamela?
Orlok, obiecałeś.
Nie ma chuja. Idziemy gadać z Vamelą. Przy okazji, jak idziemy do kościoła, to zahaczymy o relikwie. Ale ja tu byłem przecież. Aha, że zdobyte relikwie chyba mi zaznacza. Okej, dobra. Nie było pytania. Mamy dużo hajsu, więc sobie jeszcze pójdziemy na bazar. Ale nie do tego, tylko do tamtego. Troszkę ulepszeń sobie zrobić. Okej, takie coś. 150, 450 będziemy mieli. Najpierw idziemy do kościoła.
A ty jesteś ze mną. Ty i twój kij.
Ty i twój kij. Dobra. Więc najpierw szybkie ulepszenie. Remont. Elegancko. W tej chwili mamy już 18% kościoła. I co mi to daje? Egzorcyzmy 5%, Splendor 1. A, bo to jest takie... Nie, takie coś. Okej. Relikwie mam. Okej. Lecimy do Vameli. Pokazać jej, kto tu rządzi. Bo ja jeszcze nie mogę wyjeżdżać. Ja mam załatwionych spraw do końca.
Dobra, pogodziłem się już ze stratą. Nie jestem wampirem. I nawet nie mam się jak zemścić, bo torpedo kopnął w kalendarz. Wracamy. Ty jako wschodząca superstar. Ja jako skończona pizda.
Zafiksowałeś się na punkcie tych supermocy, ale twoja siła tkwi gdzie indziej. Orlok, widzisz? Nie potrzebujesz być wampirem, żeby ludzie cię wielbili. Nawet tutaj, w Sandeville, zdążyłeś rozkochać tłumy.
Racja, zgadzam się. Przyjmuję taki stan rzeczy.
Ale jedna sprawa nie daje mi spokoju. To, że robisz tajemnicę z tego, jak zorganizowałaś transport. I skąd pomysł, że jako środek lokomocji posłuży budka telefoniczna?
Nie chcesz wiedzieć.
Dosyć tych gierek, Vamela.
Musiałam mu powiedzieć.
Diabolina! Pierdolona diabolina! Jak mogłem na to nie wpaść? Vamela złamała przysięgę. Skontaktowała się ze swoją ex. Z tą samą ex, która poniżyła nas oboje, gdy jeszcze byliśmy w piekle i poprosiła o pomoc. Dlatego robiła z tego transportu wielkie mystery. Założę się, że to nieudany zamach. Vamela bywa naiwna jak dziecko w kąpieli.
Nie wiem, dlaczego nie zadziałało. Orlok jest na mnie wściekły.
Znaczy jara już faję. <clears throat> Dobra. Wytwarzamy pałkę. Chciałem coś jeszcze sprawdzić. Chyba, że to było tu. Jakie mam bronie? Dobra, nieważne. Pałka, pałka, pałka. Zapałka, zapałka. O! Zrobimy sobie jedno ulepszenie krucyfiksu. Co mi to teraz da? Co mi to da? Krucyfiks. Aha, naładowany atak wywołuje uderzenie pioruna. Spoko. Spoko. To jest tak. Naładować się ładuje co jakiś czas, okej. A pałka co robi? Pałka. No okej. Aha, takie coś to robi. Czyli tylko jak naładuję, okej. Naładowany krzyż nakurwia piorunem. Okej.
He,
Halo?
Cześć, Nostra.
Skąd wiedziałeś, że to ja?
Trafił swój na swego.
Ale serio wiedziałeś, czy zgadłeś?
Nigdy się nie dowiesz, czego potrzebujesz. Może chciałbyś porozmawiać o podróżach do piekła.
Chciałem podziękować ci za uratowanie kolegi. Może pogadamy w cztery oczy?
Nie ma problemu. Idziemy z nim pogadać.
Zmiłuj się nad nami.
Ale będzie szybciej, jak weźmiemy sobie
Pożycz na chwilę automobile.
automobila i jademy.
Oddaję się tobie, Panie Jezu.
Łopanie. Trzeba z buta chodzić. Za duże pagórki wzgórki.
Możesz mi powiedzieć, jak skończy się ta historia?
Naprawdę chcesz usłyszeć spoilery? Możesz skończyć jak Edyp.
Zaryzykuję.
Pokonasz wampira, odzyskasz supermoce i spotkasz się z Nietoszopem. Ale wiesz, że moje przepowiednie są byle jakie. Spełniają się 2/3.
To weź powiedz jeszcze kilka pierdół, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo.
Gdyby to tak działało, to już dawno doprowadziłbym ośrodek hazardowy Diaboriny do ruiny.
Odzyskać klątwę ponoć potrafisz.
A wiesz, chujowy ze mnie prorok, więc zostałem międzyplanetarnym kurierem. Zwiedzałem światy i poznawałem ludzi. W każdym z nas drzemią supermoce i fantazje, dlatego korzystałem z ekstraktora mózgu.
Korzystałeś?
Teraz zajmuje się nim bomba. Zwab wampira do ekstraktora, ale żeby ekstraktor ruszył, bomba musi wznowić biznes na cmentarzu, więc trzeba odprawić huczny pogrzeb.
To znowu jakaś przepowiednia?
Nie, to chłopski rozum, 100% skuteczność.
Czyli jednak pochowamy chyba torpeda.
Cześć, Orlok.
Cześć, Melisa. Powstrzymaj się dziś od uwodzenia mnie. Rodzina mi się sypie.
Przykro mi. Masz moje pełne wsparcie.
Dzięki.
Chciałam tylko powiedzieć, że gdybyś czegoś potrzebował.
Jasne, doceniam.
Mam też dwie ciekawostki na poprawę humoru. Diabolinie nie udało się zdobyć wszystkich totemów torpedo. Niektóre demony pozostały w domostwach. To oznacza, że sporo osób jest opętanych. To pierwsza ciekawostka.
Super, od razu mi raźniej. A druga?
Lepiej zadbaj o poziom chrześcijanizmu we wsi, jeśli chcesz, żeby ludzie przyszli na pogrzeb.
Dobra, czyli tak, odzyskaj relikwie, podnoś swój splendor.
Okej, dobra. Egzorcyzmy będziemy wykonywać.
Opętani ludzie to dobra wiadomość. Ja nie mam skrupułów jak torpedo. Widzę żałosnego demona, to pastwię się nad nim niczym Cronenberg dusz, wyrywając metafizyczne serce. Black metal. Tak, ten sam, za pomocą którego kraftujemy bronię.
No, dużo mi nie brakuje. Wystarczy parę egzorcyzmów. Piąty, szósty, kurczę, jest dwójeczka? O, jest dwójeczka. Ale w sumie tutaj mamy blisko do piątki. Możemy spróbować, nie? Akurat mamy noc. Spróbować nie zaszkodzi. A może się uda, nie? Dzień dobry, przyjechałem na egzorcyzm. Cholera jasna.
Cholera jasna.
Zaczynamy ten rank. Najpierw dolne piętro. Dobra, dolne piętro. Uła. Ustawiać przeszkody jakieś. Staw. Kurwa. No to jednak się chyba będę musiał troszkę poduczyć. Bo ja tutaj chuja widzę. Nic nie widzę. Tutaj coś jest. Krzyżyk. Kurwa. Staw. No to jestem w dupie. Tamtędy nie idziemy. To chyba było trochę inaczej, dobra. Nie wyszło. Chcę jeszcze raz, no. Teraz już wiemy, co robić. Tak troszkę. A mnie.
Idziemy obić tutaj tego dziada. Dobra. Tutaj sobie zerkniemy. Stawimy aniołka, odwrócimy krzyż. Coś jeszcze mamy na dole do zrobienia? Na dole chyba nie. Więc idziemy tutaj. Zablokowane przeszkodą. Staw. Elegancko. Tam jest wyjście, a my włazimy na górę. Zniszczone. Zniszczone. Odwróć krzyż. Dobra. Co teraz? Co teraz, co teraz? Tędy się wychodzi, to nie? Kurwa. Jeszcze raz. Szukałem pokoju. Do trzech razy sztuka, jak to mówią. Jeszcze coś ominąłem. O, mamy 19 chrześcijanizmu. Jedziemy jeszcze raz. Jeb, wstaw. Dobra, udało się. Teraz niszczymy tego kolegę. Biegniemy tutaj, tędy, tędy. Tutaj nic nie robimy. Idziemy do piwnicy. Niszczymy tego dziadka. Tutaj nic. Tutaj nic. Tutaj wstawiamy. Krzyżyk obracamy. Idziemy na górę. Zabijamy Andrzejka. Krzyżyk był do odwrócenia z tej strony. To zabijamy. Możemy już zejść na dół. I idziemy do tego pokoju, gdzie jest opętany. I tutaj wstawiamy coś. Jeszcze czegoś brakuje? Krzyżyk tutaj. Wszystko? Jeszcze czegoś. Czego brakuje?
Nic mi nie pokazuje. Czego tutaj brakuje?
Piwnica. Co zostawiłem w piwnicy na bank. Kurczę. Myślałem, że to już wszystko. Dobra, to jeszcze raz. Już ostatni. I zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Stop. I nie tu, tylko tutaj. Pyk, pyk.
Piwnica. Nic tutaj nie ma na bank już. Coś tutaj jest. Dobra, wchodzimy do góry.
Pyk. Pyk, pyk. Na górze tutaj nic nie ma. Już chyba nie ma. Dobra, to lecimy do pokoju. W takim razie.
Stawione. Krzyżyk obrócony. Kurwa, no i co? Chuj wie. Dobra. Koniec na dzisiaj prób. Będziemy się starać. Może się kiedyś uda. A jak na razie to tyle w tym odcinku. Do następnego. Na razie.